Mówiąc krótko, wszyscy dziennikarze, youtuberzy, influencerzy gadające głowy, które tak przedstawiały nowe prawo, no są po prostu śmierdzącymi leniami i nie chciało im się zajrzeć do tego, co rzeczywiście przegłosowano. Ale tu syf! Cześć moi drodzy, witam Was w interwencyjno-dziękczynnym odcinku Motoprawdy. Interwencyjnym, bo muszę nagrać ten materiał w związku z licznymi fejkami, jakie pojawiły się w sieci na temat nowych przepisów, a dziękczynnym, bo po prostu chcę Wam podziękować za to, że jesteście i że czekacie, bo zastanawiałem się, czy na szybko wrzucać Wam takie zestawienie tego, co w ubiegły piątek przegłosował Sejm, czy może raczej poczekać i zrobić to po prostu dobrze. Przypomniał mi się wtedy jeden z komentarzy, który bardzo mnie podniósł na duchu, że jeżeli czegoś nie ma u Motoprawdy, to ten czytelnik, który napisał ten komentarz, serdecznie za niego dziękuję, stwierdził, że to nie istnieje lub po prostu tak traktuje takie informacje, dopóki nie pojawią się u mnie, bo wtedy wie, że jest to zweryfikowane. Dziękuję bardzo za takie komentarze, one mnie do roboty motywują. Dziękuję też za to, że przymykacie oczy na moje clickbaity. Ja zdecydowanie zupełnie świadomie stosuję clickbaity, bo jestem małym kanałem motoryzacyjnym i bez tego absolutnie nie jestem w stanie przebić się przez algorytm w stosunku do kanałów, które są 5 czy 10 razy większe, gdzie dostaniecie podobne treści, tyle że niekoniecznie zweryfikowane. Tak przy okazji tytuł tego odcinka to nie jest clickbait, tu nie ma żadnego wyolbrzymienia ani sztucznej sensacji. Naprawdę 7 listopada Sejm przyjął tą nową ustawę o poprawie bezpieczeństwa tam ble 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 w ruchu drogowym, trochę inaczej się nazywa, ale wiadomo, o co chodzi. I właśnie w tej ustawie pojawiły się te słynne zapisy, o których już kiedyś mówiłem, że jeżeli policja zatrzyma nas na jeździe przy orzeczonym zakazie sądowym, to stracimy dożywotnio prawo jazdy. Przypominam, zakaz prowadzenia sądowy można dostać już za wydmuchanie 0,21, przynajmniej na 6 miesięcy taki zakaz wtedy dostaniemy. I tylko w ubiegłym roku 16 tysięcy takich kierujących rzeczywiście drogówka zatrzymała, więc słowo tysiące są jak najbardziej uzasadnione. Jeżeli te przepisy wejdą w życie, to jak najbardziej tysiące kierowców w Polsce w przyszłym roku dożywotnio straci prawo jazdy za łamanie sądowego zakazu prowadzenia. Przypominam, że ta ustawa to jest prawdziwy moloch. Ona zmienia m.in. kodeks karny, kodeks wykroczeń, prawo o ruchu drogowym i tak dalej, i tak dalej. Tak to w tej ustawie pojawiła się definicja driftu i w tej ustawie pojawiła się definicja nielegalnego wyścigu. Za driftowanie, mówiąc oczywiście o wykroczeniu, grozić będzie od 1500 do 30 tysięcy złotych grzywny. Za udział bądź organizację nielegalnych wyścigów grozić będzie tu już jako przestępstwo od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności. I to w tej ustawie pojawiły się te słynne, wyśmiewane zresztą też przeze mnie przepisy zabraniające zgromadzeń, to znaczy każde zgromadzenie posiadaczy pojazdów samochodowych powyżej 10 osób będzie musiało być zgłoszone do gminy, bo jak nie, to samemu uczestnikowi takiego zdarzenia grozi grzywna, a jeżeli przy okazji tamujemy ruch do 1000 zł. Tutaj zwracam uwagę, w przypadku samego uczestnictwa kara grzywny jest od minimum ustawowego, czyli 20 zł, ale rzeczywiście można dostać do 1000. Organizator może dostać 2000 zł, jeżeli zapomni zgłosić w gminie. Ja już mówiłem, co o tym myślę. Często bardzo dostaję wieczorem SMS-a albo sam wysyłam takiego SMS-a, czy się gdzieś spotkamy na jakimś parkingu, pogadać sobie o samochodach. No i jeżeli tak się spotkamy, to grożą nam wtedy bardzo nieprzyjemne konsekwencje. Taki zapis mi się bardzo nie podoba, ale no jest jak jest. Przy okazji ta ustawa precyzuje też kwestię przepadku pojazdu za jazdę po alkoholu. Jeżeli będziemy mieli między pół a 1,5 promila, sąd będzie mógł, ale bez konieczności zatrzymać nam samochód, czyli po prostu przepadek na skarb państwa. Natomiast jeżeli będziemy mieć powyżej 1,5 promila, wtedy już będzie obligo przepadku pojazdu na skarb państwa, czyli on potem zostanie, tak jak teraz, zlicytowany przez Urząd Skarbowy. W czasie głosowań sejmowych była dyscyplina przy tym projekcie, żeby jak najbardziej zdecydowanie go przepchać. Moje wiewiórki donoszą, że tak samo będzie w Senacie, więc jeżeli ktoś liczy na to, że coś się w temacie zmieni, to może liczyć wyłącznie na pana prezydenta, chociaż też wątpię, bo dzisiaj niestety, i dokładnie tak patrzę na ten projekt, przepisy są pisane pod publikę, pod to, co wychodzi z badań opinii publicznej, społecznej. No i jeśli takim spin doktorom wychodzi, że ludzie mają dość tego, że inni ludzie bezkarnie zapieprzają sobie po mieście, wyprzedzają na trzeciego, łamią przepisy, wyprzedzają na przejściach dla pieszych i tak dalej, i tak dalej. Patrz, na przykład Frog, no to wtedy władza pochyla się nad problemem, czy on jest istotny, czy wyimaginowany, jak w przypadku nielegalnych wyścigów, to jest inna kwestia i ten problem rozwiązuje. Tak dokładnie patrzę na tą ustawę, którą ja określam ustawą antyfrogową. W moim odczuciu możecie mieć zupełnie inną perspektywę. Jest to próba ratowania honoru państwa polskiego przed kompromitacją, jaką zafundował nam właśnie Frog, czyli gość, którego, przypominam, nie udało się wsadzić za niebezpieczną jazdę. On trafił do pierdla na 1,5 roku, ale za jazdę na zakazie, więc teraz rząd nieudolnie w mojej ocenie, ale jednak stara się pozamykać wszystkie furtki i po prostu daje sędziom możliwość rozprawienia się z takimi delikwentami, którzy kombinują i ośmieszają państwo polskie, ośmieszają polski wymiar sprawiedliwości. To jest moja prywatna perspektywa, z jaką spoglądam w stronę tej ustawy. Aha, i hipoteka ani Passat same się nie spłacą. Partnerem tego odcinka też jest najlepsza porównywarka ubezpieczeń OC i AC w Polsce, mubi.pl. Przypominam, link na dole, klikacie w niego, robicie kalkulację i jak ubezpieczycie swój samochód z tego linka, na wasze konto wróci jeszcze 100 zł cashbacku i dostaniecie też swój prywatny link, możecie go rozesłać znajomym i jeżeli oni ubezpieczą samochód w mubi.pl z waszego linka, to na wasze konto wróci jeszcze stówka od każdej zawartej w ten sposób polisy aż do 20. Link na dole, mubi.pl. Wracamy do odcinka. A teraz co się zmieniło i dlaczego tak mocno mnie to poruszyło, a w zasadzie dlaczego tak mocno poruszyło mnie to, co wydarzyło się w mediach. Przypomnijcie sobie, ile razy w ostatnim tygodniu słyszeliście, że za przekroczenie prędkości o połowę na autostradzie lub drodze ekspresowej lub dwukrotnie, jeżeli ta jest ograniczona znakiem lub na innej drodze, traficie do więzienia od 3 miesięcy do 5 lat. Ja pierwszy raz usłyszałem taki przekaz medialny w sobotę rano i on poszedł absolutnie ze wszystkich możliwych stron. Słyszałem o tym z internetu, z radia i z telewizji. Widziałem nawet grafiki, gdzie te szanowane telewizje i gadające głowy wyjaśniały tym głupim kierowcom, że o połowę szybciej na autostradzie albo razy dwa jak jest znak i 3 miesiące spędzisz w pierdlu. Tyle, że to kompletna nieprawda. Pierwotny kształt tego projektu zakładał dokładnie takie rozwiązanie, ale uwaga, 6 listopada 3 kluby parlamentarne, czyli Razem, KO i PiS, zgłosiły szereg poprawek. Jak to często w tej kadencji bywa, wypieprzono wszystkie poprawki poza tymi zgłoszonymi przez KO. Przyjęto, jeśli mnie pamięć nie myli, dwie. Jedna mówiła o podwyższeniu nawiązki, jeżeli zabiorą nam samochód, a w zasadzie wróć, jeżeli nie będą mogli nam zabrać samochodu za jazdę po pijaku, to wtedy nawiązka na rzecz Funduszu Sprawiedliwości, jeżeli mnie pamięć nie myli, do 500 tysięcy złotych, a druga zmieniała proponowany kształt artykułu 178 KK, Kodeks Karny. Mówimy tutaj o przestępstwie, czyli nie o czymś takim, czego zaistnienie będzie mógł stwierdzić na drodze policjant. Rzeczywiście w pierwotnym proponowanym kształcie artykułu 178 KK bodajże punkt drugi był taki zapis, który faktycznie mówił o tych przekroczeniach prędkości i konkretnie wspominał, że chodzi o dwukrotność na innej drodze lub połowę z ograniczenia na autostradzie i drodze ekspresowej. Ale poprawka zgłoszona przez klub Koalicji Obywatelskiej dokładnie to wypierniczyła z tej ustawy i pojawił się artykuł 178 punkt D, rażąco przekraczając prędkość oraz rażąco naruszając zasady bezpieczeństwa w ruchu lądowym i przez to naraża człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo nastąpienie skutku określonego w artykule 156 paragraf 1 lub artykuł 157 paragraf 1 podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do 5 lat.
Kto prowadzi pojazd mechaniczny?
Ten 156 i 7 to jest na przykład ciężki uszczerbek na zdrowiu. W uzasadnieniu do tej poprawki przyjętej 6 listopada czytamy, że poprzednia treść przepisu tworzyła bowiem rozróżnienie odnośnie dopuszczalnej prędkości w zależności od rodzaju drogi, po której poruszał się kierowca. Autostrada, droga ekspresowa, przekroczenie prędkości o co najmniej połowę, inna droga publiczna, przekroczenie prędkości co najmniej dwukrotnie. Co w konkretnym stanie faktycznym mogło prowadzić do braku zastosowania dyspozycji przepisów w przypadkach społecznie uzasadnionych. Oddzielenie kwestii rażącego naruszenia zasad bezpieczeństwa w ruchu lądowym od sztywno określonej prędkości wydaje się konieczne i dalej tym samym w projektowanym artykule 178 KK konkretne granice przekroczenia prędkości zastąpione zostaną ogólnym znamieniem rażącego przekroczenia prędkości. Czyli 6 listopada zgłoszono taką poprawkę, 6 listopada ją przyjęto i 7 listopada, czyli w piątek wieczorem, przegłosowano w Sejmie ten projekt. I efekt był taki, że od rana, od soboty z każdych możliwych mediów atakowały mnie durne, kompletnie pozbawione prawdy stwierdzenia o tym, że jak przekroczycie sobie dwukrotnie prędkość, to wsadzą was do pierdla na 3 miesiące. Co więcej, ten przekaz się utrzymał aż do środy, gdy chyba pękło trochę Ministerstwo Sprawiedliwości i zamieściło sprostowanie, żeby więcej nie powielać tych bzdur. I jeszcze w środę widziałem takie publikacje na naprawdę szanowanych serwisach informacyjnych. Mówiąc krótko, wszyscy dziennikarze, youtuberzy, influencerzy gadające głowy, które tak przedstawiały nowe prawo, No są po prostu śmierdzącymi leniami i nie chciało im się zajrzeć do tego, co rzeczywiście przegłosowano. Na ich usprawiedliwienie powiem, że faktycznie jeszcze w czwartek na stronach sejmowych nie dało się znaleźć ostatecznej wersji ustawy, czyli trzeba było właśnie cofać się do poprawek, przeczytać sobie, co oni tam zgłosili i co przegłosowali, ale to jest, przyznacie, trochę naciągane tłumaczenie, no bo jednak media powinny w miarę rzetelnie starać się przekazywać informacje. Tutaj muszę też przyznać, że troszkę oliwy do ognia dolał PAP, czyli Polska Agencja Prasowa, która w depeszy w piątek napisała to tak dość niejasno i rzeczywiście niektórzy komentatorzy mogli odnieść wrażenie, że uchwalono to, co chciał rząd, a nie kształt poprawek zgłoszonych przez Koalicję Obywatelską. Niemniej jednak musicie przyznać, że wyszło trochę słabo, bo przez prawie tydzień my, czyli media, straszyliśmy kierowców, że za przekroczenie prędkości będą trafiać do pierdla. Ja wcale nie twierdzę, że ten nowy kształt artykułu 178d jest lepszy niż ten poprzedni, bo teraz rzeczywiście wszystko jest w rękach sądu. W polskim prawie nie ma definicji rażącego przekroczenia prędkości, więc rzeczywiście każdy sędzia będzie musiał samodzielnie określić, czy dany delikwent dokonał takiego przestępstwa już wówczas, czy nie. I przypominam, że tutaj faktycznie, jak twierdzi Ministerstwo Sprawiedliwości, trzy przesłanki muszą zachodzić łącznie. Rażące przekroczenie prędkości nikt nie wie o ile, bo nie wiadomo. Rażące wykroczenie przeciwko innym przepisom, czyli na przykład, nie wiem, jazda zygzakiem i narażenie innego człowieka na ryzyko utraty życia lub zdrowia, czyli na przykład na pustej autostradzie, jak będziemy sobie lecieć 200 na godzinę, sąd może mieć problemy z udowodnieniem, że kogoś narażaliśmy na utratę życia lub zdrowia, ale jak już będziemy jechać z małżonką na przykład, no to istnieje takie ryzyko, przy czym tutaj jeszcze musi być wypełniony ten drugi punkt, czyli też rażące naruszenie innych przepisów. Ja uważam, że taka ustawa jest potrzebna, być może nie w takim kształcie, ba, biorąc pod uwagę zapisy o tych zgromadzeniach, na pewno nie w takim kształcie i tego rodzaju przepisy funkcjonują w wielu poważnych krajach. Ale z drugiej strony rozumiem też lęki i niepokoje kierowców, którzy traktują tą ustawę jako taki trochę pokaż mi człowieka, a paragraf się znajdzie, bo rzeczywiście, jeżeli ktoś zajdzie za skórę jakiemuś policjantowi, no to on może sporządzić jakąś tam notatkę do sądu i twierdzić, że właśnie jechaliśmy za szybko, łamaliśmy inne przepisy i naraziliśmy na niebezpieczeństwo jakieś osoby postronne i wtedy faktycznie, jeżeli do czegoś takiego, czyli do tego punktu widzenia przychyli się pan sędzia, no to można nas posadzić na 3 miesiące do 5 lat. To jest ustawa, która ma cywilizować i uspokoić ruch drogowy w Polsce. Patrzę na nią tak, jak powiedziałem. Dla mnie to jest ustawa antyfrogowa, bo przez kilka lat nie udało się posadzić gościa, który ewidentnie przeginał na drodze i trwało polowanie na jakieś dziwne przepisy, żeby tylko znaleźć paragraf, żeby można go było wreszcie wsadzić, żeby on przestał nas kompromitować, nas, mówię państwo polskie, z punktu widzenia wymiaru sprawiedliwości. Ostatecznie trafił frog do pierdla na 1,5 roku, ale właśnie za złamanie zakazu, a nie za niebezpieczną jazdę, więc nie dziwię się, że przy takim odbiorze społecznym, przy takiej nagonce na te nielegalne wyścigi i na idiotyczne zachowania niektórych kierowców na drodze, rząd stara się zrobić dobrze opinii społecznej i łagodzić nastroje. Czy robi to dobrze? Projekt uchwalony w Sejmie aktualnie jest już drukiem senackim, czeka na akceptację Senatu, a potem podpis prezydenta. Realnie początek przyszłego roku jak najbardziej może wejść w życie. Na dzisiaj tyle ode mnie. MotoPrawda w internecie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pozdrawiam. Paweł Rygas.